Działkowcy to jest bardzo dziwna subkultura. Ej, stary, potrzebujesz lodówkę? Tak, wezmę ją na działkę. I co z nią zrobisz? A wiesz, spędzę kurwa 3 dni, żeby ją wkopywać. Ale nie wkopię jej całkiem. Tak, żeby troszeczkę wystawało. Jakby ktoś kiedyś chciał ją wykopać albo na przykład kosić, to to będzie zawsze zahaczało. I wiesz co jeszcze? Wkopię ją przy samiutkim płocie, żeby było ją trudniej wykopać. Także tyle ziemi. Nie wiem, co to jest, chyba jakaś lodówka. Tu jeszcze jest ziemia. Tu oczywiście jest gdzieś wkopana drzwi od tej lodówki. I może jeszcze jakaś inna część. No ale dobra, daliśmy radę. Lodówka wykopana. Zrobimy z niej taki podniesiony, podniesiony grządek. W każdym razie nie dawajcie działkowiczom żadnych rzeczy, bo oni je po prostu zakopią. Nie wiem po co.